Ludzie! Ludzie! Czy was po... Witajcie w tym nowym pięknym dniu. Posłuchaj, to wszystko są emocje. To są emocje związane z komentarzami. Nie, dobra, nie. Teraz to wszystko jest na przerost. Nie ma wielkich emocji, jeżeli chodzi o komentarze związane z moim ostatnim filmem, w którym występował Miłosz i gdzie pokazywałem, jak on ćwiczy. No, z nogami?
No. No to jest jakieś cięższe, dobra.
Chociaż jedną zrób. <laughs> Śmieszy mnie to, naprawdę, śmieszy mnie to i nie wiedziałem o tym, że mam tylu ekspertów, jeżeli chodzi o podciąganie się wśród widzów, że tyle komentarzy, że to wzbudza takie duże zainteresowanie. I to, że na każdym kroku, co człowiek zrobi, to jest od razu krytykowany. Nie pouczany, tylko jest krytykowany, wyśmiewany. Rozumiesz? Człowiek w obecnych czasach nic nie może zrobić. Może pokazać tylko dopiero wtedy, jeżeli coś potrafi, jeżeli jest ekspertem, jeżeli jest lepszy, najlepszy w ogóle na świecie. Rozumiesz to? Czaisz to? Wiesz, o co mi chodzi, czy nie? Dlaczego wszyscy się w ogóle wyśmiewają, krytykują każdego człowieka, jeżeli ktoś coś zaczyna, coś robi? Ludzie! Czy was... Witajcie w tym nowym pięknym dniu. Może początek był ostry, może dalsza część też będzie ostra. Aczkolwiek, tak jak powiedziałem, ja chyba strasznie się wyczuliłem na takie rzeczy, będąc na tym YouTubie. Tak mi się wydaje, co nie jest zbyt dobre. <laughs> Ale jak już się tak stało, no to po prostu tak jest. Idę na siłownię i tak naprawdę teoretycznie nie powinien nic pokazywać, bo wszystko, co będę pokazywał, to pewnie będzie źle. I pewnie znajdzie się 100 ekspertów, którzy będą lepiej to robić niż ja. No i pewnie tak jest. Róbmy tak. To wiesz, dlaczego chcę o tym powiedzieć? Nie chodzi mi o mnie, <laughs> nie chodzi mi o Miłosza. Miłosz to w ogóle to tak zlewa takie rzeczy. Tylko chodzi mi ogólnie o nas wszystkich. Bo o co chodzi? Chodzi o to, że Miłosz pociągał się na drążku. Zresztą ja w ogóle to tak z uśmiechem, z jajem trochę to robiłem, a ludzie to po prostu, nie wiem, z pośladki mają spięte i wszystko mają, wszystko na poważnie biorą. Ja jestem zgrywus i tak też pokazuję we vlogach, a niektórzy tak wszystko na poważnie biorą, łykają to wszystko, jaja, mięśnie jakieś pokazuję. To są żarty. Ludzie, wyluzujcie. <laughs> Naprawdę, macie za bardzo ściśnięte pośladki, wszystko nerwowo jest i tak dalej. Wyluzować. Tak jest, mam rację? No, tutaj no właśnie, pani mówi, żeby wyluzować też bardzo fajnie. Oczywiście.
Trzeba być poważnym, nie mówię, że nie, ale nie tak, że cały czas. Jeżeli coś pokazuję i dopiero co zaczynamy, a Miłosz na przykład zaczyna sobie ćwiczyć, ćwiczył 2 dni i normalnie mnóstwo <laughs> uwag związanych z tym, to nie tak, to nie tak i tak dalej. Ale wiesz co, może nie to, bo uwagi uwagami to jest okej. Tylko chodzi o to, że w ogóle nastawienie ludzi, dlaczego o tym mówię? Nastawienie ludzi jest takie, że jak ktoś coś robi, to od razu jest krytykowany. I nagrywam po to, żeby uświadomić wam, wszystkim widzom, że jeżeli ktoś coś zaczyna, to na początku nie będzie idealny. A jeżeli cały czas będzie krytyka tego, to po prostu ktoś nie będzie chciał pokazywać. I dojdzie do tego stopnia w społeczeństwie naszym, że ludzie po prostu będą bali się w ogóle cokolwiek pokazać, bo zaraz będą skrytykowani. No ludzie! Opamiętajcie się! <laughs> Naprawdę! Ach. Jakaś spokojna piosenka nie bardzo pasuje do tego klimatu. Nie. Kolejna rzecz, którą kiepsko tak akceptuję, <laughs> albo na którą zwracam mocno uwagę, to jest to, że jest siłownia, jest szatnia, przebieram się, jest kilka osób i wchodzą, cisza. Nawet nic nie powiedzą, cześć, dzień dobry, tak. <laughs> I tu starzy, młodzi. <laughs> Nie wiem, no dobra, okej, jestem bzikowany na tym punkcie akurat. Właśnie chłopak mówi o tym, to co ja, że zapominam o mówieniu, żeby kliknąć, subskrybuj, lajka i tak dalej. Słuchaj, oglądam jeden z niewielu kanałów, a w zasadzie żadnej praktycznie vlogowych nie oglądam. Teraz oglądam Ucieczka do raju. I słuchaj, dlaczego nie oglądam w ogóle, dlaczego nie oglądam wielu różnych vlogów? Dlatego, że wydaje mi się ludzie fałszywi. Nie wiem, że zawsze tak jest, ale po prostu ja wolę na przykład tak jak ten gościu, taki wiesz, no z jajem, z którym pewnie jakbym się spotkał, to mógłbym pogadać, a nie takie wiesz, flaki z olejem i wszystko takie miu, miu, miu i tak dalej. I powracając do tego głównego tematu, to tak jest, że ludzie, mam wrażenie, że właśnie od tego oczekują. Jeżeli oczekujesz tego, że u mnie będzie wszystko poprawne, <laughs> idealnie, to sorry, ale nie będzie. Wiesz co, jestem na siłowni i kiedyś, zanim wszedłem na YouTube'a, miałem taki projekt w Piotrkowie z odchudzaniem. Ważyłem wtedy 110 kilo, <laughs> tak, mniej niż teraz. I miałem schudnąć do 90 kg. Schudłem do 96 i nasz projekt, bo tam, aha, bo właśnie, bo prowadziłem go z kolegą, który jakby odwrotnie, on przytył i później schudł, tylko w pewnym momencie się skończyło z kilku powodów, ale jeden z powodów to było to, że powiedział: Marcin, wiesz co, to było w marcu, wiesz co, ty dalej prowadź projekt, a ja na chwilę odchodzę na bok po to, żeby później pokazać taki efekt wow, no nie? Ja mówię, ale słuchaj, no ale przecież chodzi o to, żeby widzom pokazywać, jak się chudnie, jak się <laughs> przytyje i tak dalej, żeby pokazywać prawdę.
Nie zgadzaliśmy się w kilku rzeczach, między innymi różniło nas to, że ja się nie wstydziłem krytyki, jak jego koledzy, w większości towarzystwo jakieś takie kulturystyczne, wiesz, ja zjadłem banany, oni na diecie jesteś, a ty jesz banany, albo jakieś inne owoce, jo, i tak dalej. Ja to wiesz, zlewałem ten temat. Kolega bardziej się tym wszystkim przejmował i że jego koledzy z siłowni, pakerzy, ten <laughs> sterydziarze, część, bo poznałem, <laughs> później po kontuzjach oczywiście, bo te sterydy po prostu zbyt dużo <laughs> obciążały organizm. No i wiesz, jechali po mnie, no nie, że jem, ale widzisz, właśnie chodziło o to, nie, że nie brakowało czego? Doradztwa, żeby powiedzieć, Marcin, możesz jeść, ale na przykład to i to. Doradztwo, doradzić, a nie to, że od razu po kimś jechać. Ja na przykład jak ćwiczę i czasami zdarza mi się, że ktoś napisze jakiś komentarz, ja to wszystko biorę pod uwagę. Wiem o tym, że dużo jest komentarzy takich, że ludzie się po prostu nie znają. Po czym to poznaję? Poznaję to po tym, że napisze ktoś tam na przykład rób to i to, albo że odkurzacz powinien mieć to i to i później się na przykład pytam, a bo widziałem taki podobny na reklamie. <laughs> Nie to samo, tylko gdzieś tam coś podobnego. Także na ludziach poprzez tego YouTube'a się mniej więcej <laughs> poznałem, jacy są właśnie ludzie, jak reagują. Dobra, poćwiczę trochę. Dzisiaj same ręce ćwiczę. Wczoraj miałem trening piłki nożnej. A, i tutaj jest do podciągania też i prawdą jest, jak ktoś napisał, że mam słabe ręce. Nie to, że jestem ciężki i gruby, tylko że mam słabe ręce, bo faktycznie ja mam słabe ręce, nogi mam mocno zbudowane, ale ręce tak. I piszcie mi takie komentarze, to jest okej. A w ogóle właśnie, dlaczego? Dlaczego ja nie jestem taki jechany, tylko Miłosz? Przecież ja wiele rzeczy rozpocząłem. O, z koszykówką pamiętam, jak było krytyka Miłosza. Przecież to jest zabawa. Ludzie. Ludzie. Nie wiem, jakie są środki na rozluźnienie 4 liter. Napisz, jakie są, bo nie wiem, nie znam się.
I pamiętasz ten?
Marcel, daj.
Marcel, pamiętasz?
Maty chciał coś do picia, ja nic nie mam tutaj, niestety.
Marcel, pamiętasz jak chciałeś zrobić 24 godziny
Niestety. Mam tylko dezodorant.
A no. Gdzie 24 godziny w huśtawce.
Że co? 24 godziny gdzie?
na huśtawce?
W huśtawce.
Na huśtawce taki film chcesz nagrać?
A Marcel...
Ale to na metaliku, na tej dużej huśtawce.
Marcel, daj, ja ci pokażę.
24 godziny?
A mogę ci coś pokazać?
Tak. Tak.
Fajnie by było.
No. Weź tak, no, a nie na mnie, nie na mnie, proszę nie na mnie.
Pokażę ci coś. Zimne to jest. Bo może zrobić tak, że to będzie bolało.
No to weź.
Mogę ci coś pokazać? Patrz.
No.
To boli, nie? Bo jest zimne. Co jest? A!
Cześć, Olcia.
<laughs> Daj pachę, podnieś, Marcel.
Nie.
Ale podnieś.
Ale ja już podniosłem.
Ale to jest orzeźwienie, no weź podnieś.
Ale ja już to miałem.
No, ale daj. No serio, no nie pękaj. No, słyszysz? No ale weź na chwileczkę.
Nie chcę. Po
No podnieś, no
Dawaj.
No nie.
podnieś. No zobaczysz, jak się czują ludzie.
No.
Mam włosy.
No dobra.
<laughs> To pokaż te włosy.
Nie.
No weź, no pokaż. Pokaż te kłaki.
<laughs> To je.
Kłaki?
Kłaki, czyli inaczej włosy.
Czyli włosy. <laughs> No pokaż, no Marcel. Teraz właśnie się okazało, bo Marcel chciał cały czas ten piętrowe łóżko, a tutaj okazuje się, że Wojtek ze Staśkiem mają takie piętrowe i nie chce im się wchodzić na górę, tak?
Łóżko gdzie jest, no. No oni to są leniwi, to u nich można się spodziewać.
No, a widzisz, i widzowie też tak mówili, że nie będzie ci się chciało wchodzić.
Ja mam swoje zdanie.
Tak samo jak podstaw pod ten.
Ja jestem niepotrzebny. O, a jednak chyba. Dobrze, że Miłosz ćwiczy na kendamie, więc tutaj pod tym kątem nie jest krytykowany. Pewnie dlatego, że mało osób jeszcze w nią gra, w tą grę zręcznościową. Na Mazur Shop można kupić. A mnie w tym roku, w FIFA, znaczy w tym tygodniu w FIFA idzie bardzo dobrze. Zacząłem handel w tym roku i mam, zobacz Marce ile. Mam milion zarobiony.
A z całego roku?
A z całego roku? A to nie wiem, czekaj.
Znaczy z całego.
Z miesiąca jest tyle. No ale tutaj też sprzedałem Neymara, straciłem na nim 500 tysięcy. Nie, weekly, a od początku gry 14 milionów. Czyli 14 milionów zarobiłem od stycznia. To nie koniec jeszcze zmian. Jeżeli chodzi... A, zmian nie już nie w tym pokoju, tylko to będzie tutaj w przedpokoju. Jedną z komód bierze mama, więc tego będziemy też się pomału pozbywać. I mam nadzieję, że stopniowo będzie już coraz, coraz lepiej. To wygląda... Aha, jest tak powieszone. To są dyplomy Marcela za zdane pasy karate. Tymczasowo chłopaki są jeszcze tutaj, pod telewizorem. Czasami spoglądają, co ja robię, a ja gram w ligę weekendową. I mam nowego zawodnika, David Luiz. A ty ćwiczyłeś?
Tak.
Najpierw, zanim będziesz ćwiczyć, to najpierw musisz 5 lat książek czytać, rozumiesz? Słuchaj, <laughs> generalnie chodzi o to, że Miłosz robił, co ty robiłeś? Pociągnięcia.
No i tak, i wszyscy, w ogóle trzeba być, nie wiem kim trzeba być, żeby nie zauważyć, że Miłosz nie robił pełnego podciągnięcia, bo pełne podciągnięcie to jest stąd, czyli zwis i za brodą, o, dotąd. To jest normalne i każdy to widzi. <laughs> Ja nie wiem, czemu się niektórzy jarają tym, że widzą, o, to nie było podciągnięcie pełne, o, to nie było pełne podciągnięcie. Oczywiście, że nie. Czy ja mam na przykład swoje dziecko, które ćwiczy, czy ja mam mu mówić, nie, źle robisz, źle robisz, źle robisz? Chcielibyście mieć takiego ojca, który będzie mówił, nie, najpierw 5 lat ucz się, oglądaj filmów i dopiero zacznij próbować. To nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby móc próbować. Ty, Miłosz, wrzuciłeś fajny post, no nie? Coś tam z Michaelem Jordanem. Chodzi o to, żeby próbować. Tak samo było przy hulajnodze, w koszykówce. No w ogóle, czegokolwiek się nie tkniemy, to zaraz jest jakaś tam, powiedzmy, że krytyka. Ja wiem, że Miłosz robił źle, ale to nie o to chodzi. To ma być zabawa. Jak będzie fajnie, będzie się cieszył z tego i będzie to dłużej go kręciło, to może coś z tego będzie, ale nic nie wiadomo, więc ludzie, powiedziałem już dzisiaj parę razy, wyluzować pośladeczki i będziemy sobie ćwiczyć jak chcemy i mamy się cieszyć. A ewentualnie Miłosz będzie zachęcać swoich rówieśników do ćwiczeń i to powinno być, to jest plus, że Miłosz może właśnie swoim sposobem działania zachęcać innych do <laughs> uprawiania właśnie takiego sportu.
Mogę zrobić 5 pełnych.
5 pełnych?
Tak.
Nie, nie, nie zrobisz, bo zaraz będzie to i to.
Jestem już po 20 minutach treningu.
Chcesz?
Ale ostrzega nie mam siły w ogóle.
Możesz sobie nabawić się kontuzji, ale ty jak ćwiczysz teraz, dzisiaj jest 3 dni jak ćwiczy.
Tak?
Serio? Już kontuzję ma mieć? Nie, nie stanie mu się nic. Na razie niech się cieszy tym.
Dobra, już jestem zmęczony.
Dobra,
Nie, robię 20 minut treningu.
wiem o tym, że się wydzieram, ale muszę, ale to są emocje. Dzięki za oglądanie. <laughs> I cześć. Bo już jest późno, 22:30. Na razie. Siemano. O, górkowa.
Ale to na brzuch robię wszystko pełne.
Ale pyszna. Dzisiaj zjadłem ich z 5 talerzy.
Serio, to na brzuch robię pełne, dzięki.
Smacznego.